Hej, cześć, witam Was ponownie na moim kanale po długiej nieobecności. W takich oto pazurkach, one są przedłużane świeżutko. Skórki, jak widzicie, są trochę przesuszone, ale to przez piłowanie. Na koniec filmu obiecuję Wam, że będzie o wiele lepiej. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdobieniem delikatnym, walentynkowym, także nie przedłużając, czego będziecie potrzebować. Biały jakiś art do wykonania kresek, czerwony kolor, no i jakiś taki lekki różowy, żeby po prostu służył Wam jako bazę. Także odpylamy pazurki, odtłuszczamy, malujemy. Ok, a więc najpierw zaczynamy sobie od położenia koloru bazowego. Ten pazurek zrobimy czerwony. Na ten nakładamy jedną, dwie cienkie warstwy jasnego różu. I teraz nasz czerwony pazurek pokrywamy topem, a na tym kremowym będziemy malować czerwone serduszka, dlatego przygotujcie sobie cienki pędzelek bądź sondę i czerwony lakier. Ściągamy lepką warstwę i teraz za pomocą sondy i cienkiego pędzelka będziemy rysować serduszka. Teraz pokrywamy całość naszego wzorku topem.
Na tych dwóch pozostałych pazurkach malujemy, można powiedzieć, że Frencha, tylko bardziej geometrycznego. Czyli wyznaczam sobie punkt i taki jakby trójkącik maluję. Dla ujednolicenia koloru nakładam bazę z Clarins. Ona jest w odcieniu Keratin trójka na dwa te pazurki z białą końcówką. Teraz nakładamy top i na koniec oliwkę. Tak się prezentują gotowe pazurki walentynkowe. Bardzo mi się podobają. Są delikatne, bardzo, bardzo kobiece. Dajcie znać, co myślicie i możecie się ze mną podzielić na Instagramie w wiadomości prywatnej, jakie wy macie pazurki na walentynki. Ja dziękuję Wam dzisiaj bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!